Mianowicie znaleźli wrak holenderskiego U-Boota. To jest ciekawe, bo nawet nie wiedziałem, że Holandia ma swojego własnego U-Boota. Znaleziono go pod Australią i wiadomo, że jest holenderski, także się dziwiłem, że Holender- Holandia miała swoją własną marynarkę wojenną, ale że ja jestem ciekawy, to zacząłem szukać na Wikipedii. To, że ja jestem ciekawy świata i lubię zadawać pytania, zacząłem szukać na Wikipedii informacji o tym, ile Holandia na przykład miała U-Bootów. I co się okazało, czego nie wiedziałem. Jak sobie poklikamy, poklikamy na danych holenderskich U-Bootach, tu wam ładnie obraz ta, ten, właśnie możecie sobie sami, możecie się zresztą sami te informacje na Wikipedii znaleźć. Okazuje się, że Holandia produkowała U-Booty w... gdzie? A, no tak właśnie. W Rotterdamie produkowała swoje U-Booty i miała własne U-Booty i one służyły Niemcom. Tak, one służyły Niemcom w czasie wojny, zostały też zatapiane, także głównie większość z nich było wysyłane na kampanię azjatycką właśnie, może nie bezpośrednio Niemcom, ale Japonii i tam walczyły niemieckie U-Booty, dlatego zatopiony ten wrak właśnie, co wam zaraz do niego wrócimy. Ten wrak właśnie jest znaleziony pod Australią, więc służyli, tak, ale nie bezpośrednio tutaj na, że tak powiem, Oceanie Atlantyckim, tylko bardziej tam na spokojnym od strony Japonii. To jest ciekawostka, której nie wiedziałem, ale warto właśnie się uczyć. Jak w Amsterdamie mieszkamy, tam są wiadomo wolne uliczki i parking jest bardzo trudny, więc bardzo trudno jest tam znaleźć miejsce do parkowania. Jak jest miejsce znaleźć do parkowania, to na przykład jak tam się kibel zatka, to mamy problem z tym, żeby znaleźć odpowiedniego człowieka, żeby tam przyjechał, busa postawił, bo tam nie ma miejsca, bo weszły, bo weszły normy emisji spalin i tam nie ma po prostu <laughs> fizycznie gdzie tego busa postawić. Zaczął się pewien zgrzyt i problem. Się okazuje, tutaj mamy wymyślił i to bardzo dobrze, że będzie jeździł elektrycznym rowerem. Trzeba wykorzystywać elektryczne rowery. Ja wam teraz trzeba wykorzystywać elektryczne rowery do tego i do tego są właśnie wspomagane silnikiem, że gość może wszystkie swoje narzędzia wziąć właśnie w tym rowerze, w bakficie tak zwanym i pojechać sobie do klienta, bo nie ma problemu z parkingiem, bo tutaj właśnie w tym artykule jest napisane, że za osiemset euro dostała fakturę, co hydraulik próbował dwa razy do niej podjechać, dostała fakturę za dzień wcześniej, bo godzinę szukał miejsca parkingowego, spalił ileś tam paliwa i za czas pracy została policzona, yy, a nawet do niej nie dotarł, bo nie mógł znaleźć miejsca parkowania, więc w Amsterdamie trzeba sobie radzić i się przerzucać na rower. Wiadomo, że większość busów jest na diesle i dlatego też jest trudno znaleźć po prostu tam odpowiednie miejsce parkowania, bo strefa zielona, wiadomo, i strefa trzydzieści kilometrów na godzinę robią to, że tam się nie da po prostu wjechać, jak się ma normalnego busa na diesla i albo będą właśnie firmy, które będą to robiły na rowerze, <laughs> albo będą jakieś specjalistyczne firmy, które będą musiały mieć elektryczne busy i cena będzie z kosmosu, jeżeli będziemy mieszkali w Amsterdamie, będziemy chcieli jakiegoś usługodawcę, elektryka czy kogokolwiek zrobić, żeby to zrobił. Właśnie, triki holenderskie, jak oszczędzać paliwo. Nigdy nie tankuj, nigdy nie tankuj na poniedziałku, bo według statystyk w poniedziałek jest najtańsze, najdroższe paliwo, najdroższe. Sprawdzaj, sprawdzaj aktualne ceny za pomocą apek.
żeby wiedzieć, gdzie jest najtaniej, jakby te dwa centy miały różnicę jakieś. Parkuj tyłem, bo twój silnik jak parkujesz tyłem jest rozgrzany i jak parkujesz tyłem, to wtedy masz rozgrzany i spalasz mniej paliwa, a jak zapalisz zimnego i jedziesz do tyłu. To jest bardzo dobry ten. Ha, jeździ za ciężarówką. Jestem ciekaw, jestem ciekaw, czy... Jestem ciekaw, czy tyle ciężarówek aż jeździ na drodze, żeby każda osobówka mogła się z nią, z, za nią schować w tunelu aerodynamicznym, bo jak już jedziemy drudzy, to już jest ten problem, że no nie łapiemy tego, <laughs> a porównują to do kolarstwa, więc jak w kolarstwie mamy jeździć za dużymi, za większymi, żeby oszczędzać, żeby oszczędzać własne, własne paliwo. Tankuj do trzech czwartych swojego gazu. Ale moim zdaniem ja się z tym <laughs> punktem nie zgadzam, bo według tego lepiej zatankować do pełna i mniej jeździć na tą stację benzynową, bo jeżeli specjalnie mamy na stację benzynową zajechać i zatankować tak naprawdę częściej, no to już zaczyna już być problemem, więc ten totalnie punkt, żeby, nie wiem, jakiś czat chyba pisał ten, jakiś... Co najwyżej, co największe, troszkę tu głupot jest napisanych, więc więcej przykładów z tego artykułu nie będę wam podawał, ale moim zdaniem nie ma podpisu, kto to napisał, więc moim zdaniem jest to wygenerowane, wygenerowane <laughs> automatycznie i nie należy tego <laughs> słuchać holenderskich mądrości, jeżeli chodzi o mandaty za czerwone krzyżyki. To jest dość sporo, bo jednego wieczoru na przykład sto dziesięć mandatów zostało w Ridderkerku, sto dziesięć mandatów zostało nałożonych za czerwone krzyże. A jak wiemy, to nie jest mały mandat, bo jest dwieście aż dziewięćdziesiąt euro, jeżeli wjedziemy na drogę, gdzie są czerwone krzyże. Jak wiemy, ja z doświadczenia wiem to, że one się zapalają czasami dość nagle, nie? Czyli na przykład mamy, mamy pff, czerwony krzyż i w tym wypadku akurat cała droga była zamknięta i kierowano ich na zjazd. Ile sto dziesięć kierowców tam wjechało i wiemy też, że no, jak jeżeli codziennie wracamy autem i mamy te problemy właśnie, że jakaś droga jest zamknięta i tam wjedziemy czy coś, czy czasami się, no nie, jest taki ruch, że się nie da <laughs> inaczej zjechać na pas i zjechać, to musimy czekać w kolejce, chociaż to powinno być bardziej tak właśnie, że tak powiem, płynnie, płynnie zarządzane. Nie wiem, nie wiem, czy to człowieki włączają, czy to jest jakiś system, czy to po prostu automatycznie leci, leci z systemu, ale to jest akurat ciekawe, także uważajcie na czerwone krzyże, bo to nie jest taki krzyż, który nam pomaga, tylko on kosztuje właśnie dwieście dziewięćdziesiąt euro. Dostać się do szpitala nie jest łatwo. Jak się już dostaniemy, to kosztuje nas bardzo drogi parking, bo na przykład pięćdziesiąt trzy euro za dzień i wiemy, że się tam jest trudno dostać, a jak się już dostaniemy, to jest problem, żeby zaparkować. Jak się zaparkujemy, to kolejne pieniądze są z nas zdzierane i to kosztuje aż pięćdziesiąt, prawie pięćdziesiąt trzy euro. Jedna godzina, na przykład krótka wizyta, jeżeli ktoś w tym szpitalu już leży, kosztuje nas dziewięć euro. Więc w książce jakiejś takiej czytałem kiedyś, yy, taki dziennik gościa z domu starców w Holandii I to było ciekawe, bo on powiedział, że jeżeli odwiedzają starszych w tych swoich pensjonatach w weekendy, to jak podnieśli parking o jedno euro, to już nie, <laughs> połowa mniej ludzi odwiedzała ich w tych domach starców. To jest też ciekawe, także, ale pięćdziesiąt trzy euro za parking, za parking, jakby nie było, no prywatna służba zdrowia, więc oni mogą co robić, co chcą, nie? Bo to nie ma tak jak w Polsce, że masz wybór. E, więc no, to kurde jest trochę szokujące, nie? My z podatków. Problemy finansowe poczty holenderskiej. Ciekawe, bo na przykład jak jesteście w Polsce i wysyłacie coś do Holandii i, i to samo byście chcieli wysyłać z Holandii do Polski, w Polsce to kosztuje jakieś osiem, osiem <laughs> razy taniej. A tutaj cena kosmiczna, bo tutaj na przykład za małą paczuszkę, nieważne ile jest, kosztuje sześć czy siedem euro. A wiemy, jaki to jest, jaki zły serwis jest przez holenderską <laughs> pocztę świadczony. Ma się do tego zgubione paczki, ma się do tego nie na czas, ma się do tego jakieś, nie wiem, ważne na przykład pismo urzędowe ma wam przyjść danego dnia i potrzebujecie je podpisać. Się okazuje, że czekacie cały dzień w domu, bo to jest ważne i jest niedostarczone, później kolejnego dnia jest też niedostarczone, później idziecie do pracy, później znajdujecie to w drzwiach podpisanego przez kuriera. W ogóle też takie historie właśnie miałem, więc to też jest taki, no trzeba mieć, jeżeli się jest drogim, trzeba mieć dobry serwis. To trochę jak z N S-em, że my z podatków tutaj pracujących zaczniemy dopłacać jakby do prywatnych firm. Do, dopłacamy już do N S-a i dopłacamy teraz do... Problem jest też, jak podaje właśnie A D, wypalenie, wypalenie zawodowe przez wielu kurierów, przez wielu pracowników, którzy też, e, często zgłaszają siki w pracy i to też podbija koszty jakby prowadzenia działalności. No i też minimalna krajowa ostatnimi czasy dużo wzrosła, co też ma skutek na to, że ceny są akurat dużo wyższe niż ten.